Dzień dobry. Dzisiaj mój trop. Nie to, żeby się nie psuł, bo jak każde auto użytkuje się i się psuje. Zawór N czterysta sześćdziesiąt sześć. Taki znany zawór z tych jednostek. Zawór płynu chłodzącego, który jest umiejscowiony no, w tym miejscu, z tyłu silnika. Jest jakiś tam problem. Pokażę Wam zaraz kod błędu. Gdzieś tutaj na ekranie Wam wrzucę. I no muszę się dobrać, tak? Muszę się dobrać, zobaczyć, co tam się dzieje. Zdejmuję także tą rurę, tamtą rurę, tutaj taki łącznik jeszcze jest. I wtedy będziemy mieli dojście tam do tego zaworu, który jest na skrzyni biegów. Gnije wtyczka, yy, wiązka i tak dalej. Widziałem kiedyś tam było coś robione. Nie wiem, czy Wam to pokazywałem, czy nie, ale było coś na pewno robione. Ktoś tam sztukował coś. Może, może tylko elektryczny problem. Zobaczymy. Także ja się zabieram do roboty. Dla Was jakiś timelapse i działamy.
How the fucking figure ain't a motherfucking pimp when all these niggas be jocking me. Pivot to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me. Fucking figure ain't a motherfucking pimp when all these niggas be jocking me. Pivot to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me. Coming on the scene with the
Więc tak, coś tu sobie porozbierałem. Mamy już dojście. A, a więc teraz tak, mamy tą wtyczkę tutaj. O, nie wiem, jak to będzie. O. Tutaj widzicie, już tutaj coś było kiedyś robione, ale to wygląda na, na sprawne. Co sobie teraz zrobię? To sobie zrobię test wykonawczy tego zaworu i sprawdzimy, czy, czy reaguje na cokolwiek. Jeżeli nie, to mam gdzieś podobny zawór i sobie go podmienimy. Samą wtyczkę elektryczną podepniemy i zobaczymy, czy nowy, nowy używany zawór reaguje. Jak nie będzie reagował, będziemy szukać przyczyny dalej. Słuchajcie, tak wyglądają nasze błędy. Jest to błąd dziesięć trzysta trzydzieści trzy i dziesięć trzysta trzydzieści sześć. Thermostat for transmission, open circuit i short to ground. Tak to wygląda. Próbujemy skasować.
Błąd nadal wraca. Jeden zaraz pojawi się i też pewnie drugi. Kwestia pewnie czasu. Zobaczmy tak, wyjdźmy z silnika, wejdźmy jeszcze raz. Na razie jest tylko jeden. Dobra. Teraz zobaczymy tutaj w output test. Znajdziemy sobie tam ten zawór i spróbujemy go wywołać do tablicy. Ale gdzie on jest? Czy on w ogóle tutaj jest? Zobaczcie, że go, ja go nie widzę. Dajcie mi chwilę, może go gdzieś od, odnajdę. A więc tak, mamy w output test przedostatnią pozycję Transmission Coolant Valve. No i powinno być słychać takie delikatne cykanie zaworu, który się zamyka i otwiera. Tu trochę poruszam tę kostkę przewody, ale nic tu się nie dzieje. Dobra, odpinam to, podpinam zawór, który mam zapasowy i zobaczymy, czy coś nam to da, czy coś ruszy. Słuchajcie, zawór mam podłączony, jak widzicie. Jest to zawór, który był tutaj u mnie na podszybiu. On jest troszeczkę inny, no ale na testy nasze powinien nam wystarczyć. Skasujmy błąd. Co ciekawe, widzicie, błąd już nie powraca. Teraz zrobimy sobie test wykonawczy. Transmission Coolant Valve i jedziemy. O. I słyszymy, że nasz zaworek działa. Nawet się rusza, wibracje wprowadzają go w ruch. Tak więc diagnoza bardzo prosta, jak macie V C D S-a. Może O B D jedenaście też Wam się uda coś takiego zrobić. Nie wiem, ja O B D jedenaście nie używam, używam V C D S-a. Tak więc to na tyle, jeżeli chodzi o diagnozę. Zamówię nowy zawór, bo tak jak powiedziałem, ten jest troszeczkę inny, więc nie będę go tutaj używał. Zamówię taki, jak powinien być. Czy będzie nowy, czy używany, czy, czy oryginalny, czy nie, to się dowiecie z kolejnych odcinków. A na dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.